Dzień dobry, dzień dobry wszystkim. Może trochę głośno, bo pralka mi chodzi w kuchni, bo mam w kuchni pralkę. Ale dzisiaj na obiadek tradycyjny taki wiejski obiad. Tak jak u babci się dawniej jadło, jak się było. Kartofle, kaszanka z patelni z cebulą i jajo sadzone i do tego kwaśne mleko studzone. Dawniej się studziło w studni, pamiętam, ale teraz to już w lodówce. A czemu takie jedzenie się jadło dawniej? Bo kartofle były, bo gospodarka była. Kaszanka, no wiadomo, jak się jakiegoś tucznika ubiło, to zawsze kaszana była. No a jajka chodziły kury po podwórku i grzebały, to jajka znosiły. A kwaśne mleko pokrowa była, no. I to było najlepsze żarcie. Ja pamiętam z dzieciństwa do dzisiaj to jedzenie. I taki mi apetyt dzisiaj przyszedł na takie żarcie, że sobie zrobiłem. Jajeczko sadzone, ziemniaki i kaszanka z cebulą. Przedtem to było przysmak, przysmak. Teraz to różnie jadają. Dziękuję Wam. Życzę zdrówka.